Czy Pet Simulator X to będzie najbardziej rozbudowana pod względem technicznym gra w Robloxie? Sprawdźmy, bo są nowe przecieki. Słuchajcie, dotarliśmy do nowych przecieków w Pet Simulator X. Jak widzicie, mamy system tutaj związany z niebem. Mamy niebo, które jest takie jakby, wiecie, robi się noc, taki zmierzch. Mamy też niebo, które jest jakby takie, wiecie, jest dzień. Więc co z tego wynika? Słuchajcie, po pierwsze, Preston tworzy nowe lokacje, nowe miejsca, nowe mapy w Pet Simulator X, a po drugie, wydaje mi się, że to jest po prostu jedna nowa lokacja, ale słuchajcie, będzie tutaj rozbudowany system dnia i nocy. Jeżeli Preston coś takiego wprowadza, to będzie system jak w takich grach już takich lepszych, nie robloxowych, tylko tych takich, wiecie, na komputer ze Steamu czy jakiś i tak dalej. Słuchajcie, więc naprawdę ciekawy koncept nam się tutaj tworzy. Tu mamy pokazany jakby ten cały box, tak, który jak to będzie wyglądać, więc z każdej strony to będzie otoczone jakby w ten sposób. Oczywiście to nie są jeszcze wszystkie przecieki, pewnie trafią do nas więcej tych przecieków, ale dajcie znać, napiszcie proszę w komentarzu, co o tym myślicie. <clears throat> Czy rzeczywiście Pet Simulator X będzie tak rozbudowaną grą, że będziemy mieli jakiś system pewnie godzinowy, także o godzinie na przykład 19 czasu amerykańskiego będzie robiło się ciemno w danej mapie, a o godzinie którejś tam 7 rano będzie na przykład jasno i z biegiem tego pory dnia i nocy będą się na przykład pojawiać nowe jajka i tak dalej, więc to jest ciekawe. Dajcie znać, co o tym myślicie, bo wygląda to całkiem ciekawie. Poza tym, wiecie, Preston już stworzył nam bank, który jest naprawdę bardzo zaawansowanym skryptem w tej grze, które te skrypty mają tylko My Restaurant, czyli jakby te gry od Prestona, więc kurka, dajcie znać, co ty myślicie. Czy rzeczywiście możemy spodziewać się czegoś wielkiego po nowej aktualizacji, która prawdopodobnie będzie w tym tygodniu? A jak zwykle bywa, na zakończenie chcę pokazać wam fanarty, prace, które tworzycie, są bardzo prześliczne, bardzo piękne. Bardzo wam dziękuję za każdy ten fanart. Wbijajcie na Discorda, link macie w opisie i w komentarzu. Tam umieszczajcie swoje prace, używajcie kodu BROTTV. Jeżeli użyjecie kodu BROTTV w Fortnite, to zróbcie screena i wrzućcie na Discorda. Dzięki.